Ostatnim krokiem podczas naszego pobytu w kosmosie są kosmiczne labirynty. Normalnie muszę przyznać, że za labiryntami nie przepadam, no ale tutaj powiem szczerze, ciężko się zgubić. Mało jest miejsc trudniejszych, gdzie trzeba domyślać się, gdzie prowadzi droga, a tak to prawie zawsze ją widać. No i mamy aż trzy klucze, już na początku zaczynamy zabawę z tym. Jeśli chcecie, chcecie wszystkie, to po jeden z nich na pewno musicie się tak tutaj poprzeciskać. No właśnie. I mamy klucz, a do tego jeszcze bardzo dużo punktów. Blisko tysiąca. No i jest też sposób, żeby sobie znacząco skrócić przejście tej rundy. Otóż gdy wejdziecie tak, no i tak jak ja, ja oczywiście tego nie zrobię do końca, cały czas schylenie i w prawo i zejdziecie, zejdziecie tam na sam dół, a później dojdziecie do tego miejsca. O właśnie, teraz macie chyba je oznaczone. I wejdziecie właśnie w to miejsce ze schyleniem, no to wylądujecie tuż obok niebieskiego portalu, do którego też później dojdziemy. Jeszcze o tym wspomnę, taki duży, duży skrót. A ja sobie te, może tak wyjdę, nie klasycznie, po podestach. No właśnie ten labirynt, te labirynty zawierają mnóstwo takich zbugowanych, zbagowanych przejść. Niektóre pewnie specjalnie, niektóre przypadkiem są postawione. No i są pierwsi przeciwnicy. A my zaraz jeszcze zaczniemy sobie tutaj gadać o kolejnym skrócie. No chodź tu. Otóż gdy sobie pójdziecie tędy, no właśnie, to możecie też sobie wypaść z tego labiryntu i jeśli będziecie równiutko pionowo w dół lecieć, to gdzieś tam po lewo od tego miejsca, co wcześniej był skrót i niebieskiego portalu, do którego później dojdziemy, też wypadniecie i dużo szybciej ukończycie poziom. Ale ja wam pokażę całą rundę. Dzięki temu przy okazji zdobędziemy więcej punktów, przechodząc się po całej rundzie, nie używając skrótów. No, na tą świnkę jest dobry sposób, wystarczy pod nią tutaj walić i już po niej. Ach, tak trochę ryzykuję. A z nietoperzem też zaryzykujemy, udało się. I przeciskamy się tutaj, wąsko jest, ale dajemy radę. Okej, zanim się tu zaczniemy przeciskać, wolałbym tą robokurę zdjąć jednak. Okej.
I tu uwaga, nie za szybko, żeby na nietoperza nie wpaść. Świetnie. Ach, żebym tutaj nie spadł. Jeszcze tego bym chciał załatwić. Ja oczywiście. O, i właśnie się tutaj zaraz na, na chwilkę dla was też zatrzymam. I właśnie w tym momencie ponownie powinno, powinienem jakoś oznaczyć to miejsce. To jest to samo miejsce, którym wtedy byście sobie skrócili drogę, przeciskając się tam, zaraz po zdobyciu pierwszego klucza. No i tak właśnie byście wypadli gdzieś tutaj, po lewo od tego portalu, który prowadzi do dalszej drogi. No a wypadając tam z labiryntu drugim skrótem, gdzieś właśnie tutaj byście też spadli. A tutaj w lewo idziemy tylko jeśli chcemy komplet kluczy. Właściwie tu w lewo tylko po jeden z nich, a w prawo idziemy po już ostatni. Tu jak szybko deszcz zaczął padać, bo idziemy pod górę. A teraz z górki i deszcz wolniutko razem z nami. W drodze po ostatni klucz. Jest! I tak otworzył się główny sekret poziomu, ale do niego spory kawałek. I znów deszcz szybciutko pada. No i dobrze, jedyną dalszą drogą jest teraz ten niebieski portal. A teraz ten różowy. Uwaga, tutaj te zwierzęta i roboty są bardzo czasami irytujące, potrafią zabrać życie, a najbardziej robokury, które nigdy nie wiemy jak się zachowają.
Keep on the way you're going.
Ale nam tutaj wokalista śpiewa, to nie musi, nie może być łatwe. W muzyce, która jest w tym poziomie. Ach, te robokury, chyba przez jedno życie niedawno straciłem. O, świnia. W ogóle nas nie zobaczyła i zginęła, dobra. I czerwony portal. Gdzie nas to zaprowadziło? A, właśnie. Zaprowadziło nas tutaj, jakbyście się przyjrzeli, to chodzimy sobie po pewnym napisie, który wyraźnie nam tutaj informuje, że autorem poziomu jest ponownie Azomen. Made by Azomen. No i wskoczyliśmy do głównego sekretu poziomu.
Najwięcej w tym sekrecie, co ciekawe, skrzynek z jeżami. I musicie na, na nie uważać, bo potrafią przysporzyć problemów. Diament sobie na razie zostawiam, jak widzicie. Jakby ewentualnie miał dodatkowe życia stracić podczas utarczki z tymi jeżami. Dlatego jeszcze czerwonego diamentu sobie nie biorę. Dobra, bierzemy i przy okazji czytamy tabliczkę. I jeszcze jeden jeż. Dobra. Teraz już tylko na metę. A myślę, że bardzo ładnie do niej nas prowadzi ten portal. I pięknie za strzałeczką prosto w metę. Labirynty zaliczone. No i co to by oznaczało? Że tutaj nasza przygoda w kosmosie już powoli się kończy. Dobra, już zwolniło, ale to nieważne. I tak oto cztery rundy kosmiczne po kosmicznych labiryntach udało się już nam ukończyć. No i gdy już dolecimy z powrotem na wyspę, no to wejdziemy sobie do złotej technicznej drogi. Krótkiej, przyjemnej rundy, ale na czas. A więc do następnego odcinka. Na razie.